Po nudnym grudniu i styczniu zaczęło się coś dziać. Nowe eski Samsunga zawitały, a ja od kilku dni używam S dwadzieścia dwa Ultra i mam dla was garść przemyśleń, czyli coś więcej niż zwykła specyfikacja. Na początku chciałbym powiedzieć, że przy okazji tej premiery tak naprawdę dostaliśmy dwie eski i jednego Note'a. W S dwadzieścia dwa Ultra jest wiele analogii do Note'a dwadzieścia Ultra, konstrukcyjnie jak i pod kątem możliwości. Oczywiście mamy nowe szkło Gorilla Glass Victus Plus po dwóch stronach, wzmocnione aluminium na brzegach, ale na pierwszy rzut oka tego nie czuć, a i widziałem rysy na samplach testowych, które miałem osobiście w dłoniach. Czuć natomiast w rękach, że sam telefon jest ogromny i do tego śliski, także naprawdę trzeba na niego uważać. Zagięty ekran wydaje mi się, że czasami rozpoznaje dotyk boczną częścią dłoni i tym samym blokuje dotyk w centrum ekranu, ale to będę dalej obserwować przez kolejne dni. Im dłużej korzystam z tego modelu, tym bardziej uświadczam się w przekonaniu, że wysepki na aparat są zbędne. Te wystające obiektywy nie wpływają tak mocno na kołysanie się smartfona, jak na przykład było to w S dwadzieścia jeden Ultra widoczne. A do tego ten wygląd a la L G Velvet bardzo do mnie przemawia. Oczywiście można powiedzieć, że mało tu ostrych ścięć, które są obecnie modne, ale ja płakać nie będę, bo ucierpiałaby na tym ergonomia, która przy tak dużym sprzęcie i tak tutaj nie jest na jakimś super wysokim poziomie. Dostaliśmy w tym modelu Exynosa dwa tysiące dwieście i Samsung bardzo go mocno broni. Czemu nie Snapdragon osiem, mimo że w tabletach on został zaimplementowany? Otóż kwestie strategiczne, ale dla użytkownika to dalej średnie wytłumaczenie. Nie grałem jeszcze na tym telefonie, ale Antutu oczywiście odpaliłem. Zanim poznacie wyniki, to chciałbym zaznaczyć, że w trakcie codziennego użytkowania na razie obudowa nie nagrzewa się. Oczywiście nie mówię o sytuacji ładowania telefonu, bo wtedy faktycznie robi się cieplej i to zauważalnie. Pojedynczy test Antutu wskazał wynik tadą siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące punktów. Ekran ma sześć i osiem dziesiątych cala i to gigant, do tego faktycznie bardzo jasny. Samsung odgraża się tysiąc siedemset pięćdziesięcioma nitami i to oczywiście ma przełożenie na komfort pracy na dworze. Ja nie należę do tych, co uwielbiają tak duże ekrany, ale przy S Penie oczywiście potrzebna jest duża przestrzeń robocza, więc to rozumiem. Dalej uważam, że brak postępu z ukryciem aparatu do selfie pod ekranem jest mocno rozczarowujące, bo nie widzę żadnych rewolucji w tym modelu. To konsekwentna praca, ale tylko polegająca na ulepszaniu tego, co jest. W ten sposób widzę na razie poprawę w baterii względem słabiutkiej pracy w Note dwadzieścia Ultra. Tam był problem z jednym dniem, a teraz akumulator pięć tysięcy miliamperogodzin, mimo że na razie układa się i przyzwyczaja do mojej pracy, to już nie powoduje we mnie paniki o godzinie osiemnastej, że za chwilę będę musiał znaleźć gniazdko. Pochwalam też fakt podniesienia ładowania do czterdziestu pięciu watów, ale brak takiej ładowarki w zestawie jest karygodny.
Z moją uniwersalną sześćdziesięciopięciowatową ładowarką średnio chce on się dogadać i tych czterdziestu pięciu watów na razie w pełni nie mogę wykorzystać. Pod kątem aparatów musimy ustalić sobie, że główna stuośmiomegapikselowa matryca i dwunastomegapikselowy szeroki kąt to dokładnie te same matryce co w S dwadzieścia jeden Ultra, odpowiednio produkcji Samsunga oraz Sony. Zmieniły się natomiast teleobiektywy. Poprzednio odpowiadał za nie Sony, a teraz to autorskie matryce Samsunga. Przyznać muszę, że już po kilku chwilach widać różnicę. Pierwsza sprawa to świetna stabilizacja zoomu, nawet dla maksymalnego stukrotnego przybliżenia. Skoro już jesteśmy przy nim, to oczywiście do wrzucenia takich zdjęć na social media trochę daleko dalej, ale cokolwiek z nich wyciągnąć można i jest to zauważalna zmiana. Pytanie, czy ktoś takiego zooma faktycznie potrzebuje. Trzykrotny ma swój dedykowany teleobiektyw z optyczną stabilizacją i zaspoileruję już wam, że nawet nagrywanie wideo w ruchu na nim to poziom nadspodziewanie dobry, co teraz możecie zobaczyć. Ogromna poprawa jest dla stabilizacji i to naprawdę imponujące. Oczywiście zbyt mało nagrałem filmów i zrobiłem zdjęć, żeby cokolwiek więcej się rozwodzić w tym temacie, ale zapowiada się naprawdę smakowicie. To jeszcze o tym S Penie. Wiadomo, Samsung zasypuje liczbami, a bo tu poprawiona czułość o milion procent, poziomów nacisków jest milion pięćset, sto dziewięćset, ale prawda jest taka, że jeżeli nie jesteście grafikami, to tych różnic absolutnie nie wykorzystacie, a taka namacalna korzyść nie daje argumentu, żeby wymieniać tylko z tego względu na przykład Note'a dwadzieścia Ultra. Oczywiście trudno wymyślić koło na nowo, ale dla rysika te wszystkie funkcje dalej są takie same, więc mamy tryb wycinania, mamy pisania po screenach, czy malowanie. Bardzo relaksacyjne swoją drogą, także polecam dla tych zestresowanych całym życiem. Zachęcam Was do pozostawienia pod tym odcinkiem pytań do testu, zawsze na nie spoglądam, zanim zacznę przygotowywać materiał. Do zobaczenia i widzimy się w środę.